Cześć, nazywam się Ola Łunik, pracujemy nad marcowym materiałem do ELLE Polska.
Cześć, nazywam się Kasia Słotońska. Po pierwsze znaleźć sobie dobrego partnera, który się zajmie y, sprawami organizacyjnymi i biznesowymi, a po drugie być konsekwentnym i się nie zrażać i dążyć do tego, co się sobie wymyśliło.
Cześć, nazywam się Marianna Jurkiewicz, jestem wizażystką. Obrysowujemy sobie oko czarną kredką dookoła i tuszujemy mocno rzęsy. I tego samego tuszu też do rzęs używamy, żeby zrobić sobie e, tak jakby taki pattern na oku, dotykając e, szczoteczką od tuszu. I wtedy mamy taki grunge a la smoky i możemy to rozetrzeć palcem, nałożyć jeszcze na to krem, będziemy mieć dzięki temu świetlistą powiekę.